Siema, jestem Czarny. W dzisiejszym odcinku gramy w San Andreas po prawie rocznej przerwie. Tak jak z Hill Climbem oczywiście. Dzisiaj takie małe odwalanko i patrzcie, na czym stoję, naprawionie, kurde. Wsiadamy do niego, bo to bardzo dobry samochód, przednio-napędowy. Jedziemy na Grove Street. A pojedziemy. Jakiś motor może znajdę. Bo im nie umiem jeździć. Ale to nie styrcza, żeby ten... A w ogóle pozdrawiam Adam Vlog, Paweł Sztoltman, Moto Team. Pozdrawiam. O, weźmy sobie jakiś motor, bo tu... Daj motor. No ty złodzieju jeden. Dawaj motor. No. A policjant ma to w dupie iks de. No kurde, mój motor został. O, teraz patrzcie, dopiero mnie goni, nie? Co za policja, no co za bezczelność po prostu. A pojedziemy na skatepark. Patrzcie, jaki mam fajny... O kurde, się zagapiłem. Zrobimy wojnę, taki, że nigdy nie mieli. Ja będę rowerem uciekał. Czekajcie. O. Dobra. Trzeba tutaj trochę poniszczyć. Dobra, mam full clipa, włączyłem. Można się bawić. Dobra, już sąduję. Można uciekać. Patrzcie, jaką fajną podmiankę, żem se wgrał. O kurde. Tak być nie może. Oczywiście chyba stojam, żeby nie zginąć. Patrzcie, jakie wigry trzy. O, jedziemy na jednym kole, o.
Jedziemy, kurde, policja mnie nie dogoni. Co my we mnie strzelata? Ja tu u Wigry trzy jadę. Nie strzelata we mnie, patrzcie, tachowę, zaraz wyprzedzę. Ała. Czemu we mnie państwo strzelają? Ja jestem niewinny. Raz, dwa, trzy, ja winny nie jestem, halo. Panie policjancie, czemu pan we mnie strzela? Jedziemy. O, trzeba napaść na pizzerię. Czekajcie. O nie, znak Balla. O nie. Trzeba to zamazać natychmiast. Ty, bo komazy nie mogą być na mojej dzielnicy. Nie, proszę nie aresztuj mnie, proszę pana. Nie, niech pan mnie nie aresztuje. Dobra. Au, a, szybko, no, nie mogę, kurde. Szybko, dobra, dawaj tą tachobę. Gościu, dawaj tą tachobę, dawaj mi. Szybko, czasu nie ma, dawaj tą tachobę. Jedziemy. I na Grove Street możemy jechać odwalać. O, trzy gwiazdki. O, jaki drift, panie. O, to trzeba będzie z M T A filmy zacząć nagrywać znowu. Panie. O nie. To we mnie tu strzela. Co, moi będą strzelać we mnie? A ten helikopter co, nie rozpędził się za daleko? O nie! Ała. Zabili Carla Johnsona. Dobra, to chyba byłoby na tyle z odcinka. To taki krótki był. Bo trzeba tu trochę podwalać, trzeba tu porządek zrobić. Natychmiastowy, o kurde. Dobra, jeśli się wam podobało, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Także co, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, cześć! Kurde, gdzie oni są?